Dubaj to siedziba jednego z największych przewoźników. Emirates ma 113 A380, wkrótce pojawi się 10 kolejnych. Każdy kosztuje niemal 450 milionów dolarów, a utrzymanie ich w idealnym stanie to zadanie 2000 inżynierów pracujących dzień i noc.
The caps are missing over.
To tutaj Alex Matthews remontuje pierwszego A380.
Today is the pre-hangar day where a lot of system checks are being carried out.
Dzisiaj sprawdzamy wiele systemów.
They can start doing the inspections and doing the required rectification.
Można już zacząć inspekcję i konieczne poprawki. Każda kluczowa część jest poddawana dokładnym oględzinom. Przetarte kable, uszkodzone kanały i przewody, pęknięcia kadłuba. To wszystko jest niedopuszczalne. Trzeba też sprawdzić zapasowy system zasilania pod spodem.
What you've got here is called a RAT, which is a ram air turbine.
To specjalna turbina zwana RAT.
When the aircraft loses power, the RAT will automatically deploy, and it's got a big propeller in the front, and that drives a generator, which in turn supplies electrical power to the aircraft.
Gdy samolot traci zasilanie, RAT wysuwa się automatycznie. Śmigło zaczyna się kręcić, a generator wytwarza prąd. Urządzenie ma średnicę ponad 1,5 metra. W żadnym samolocie nie ma tak dużego. Musi mieć duże rozmiary, bo systemy maszyny z ponad 500 pasażerami potrzebują dużo energii.
The passengers will definitely hear it if it's deployed in emergency because it is quite loud.
Pasażerowie na pewno by to usłyszeli. Pracuje dość głośno.
You know that something else is running outside the aircraft.
Słychać by było, że coś się dzieje na zewnątrz. RAT to nie jedyny system rezerwowy poddawany inspekcji. Dwa masywne podnośniki pod skrzydłami i jeden pod dziobem uniosą maszynę o 30 cm, żeby inżynierowie sprawdzili, czy 22 koła wysuną się pod właściwym ciężarem. I ma być to własny ciężar. RAT może pomóc wypuścić podwozie, ale to grawitacja jest tu systemem rezerwowym.
Perfect, perfect.
Idealnie. Jednak RAT jest niezbędny do zasilania przyrządów w kokpicie.
At the moment, it'll be spinning around 12,000 to 15,000 RPM.
Powinien osiągnąć kilkanaście tysięcy obrotów na minutę.
If it doesn't reach that speed, then the generator won't be driven fast enough to provide the required electrical power.
Jeśli nie, to generator nie będzie wytwarzał niezbędnej ilości prądu. To urządzenie ma moc 70 kW.
It works perfectly, it's good.
Wszystko w porządku. Działa. Nie trzeba go wymieniać.
We've got our steering lockout.
To układ blokujący. Teraz pora sprawdzić koła.
All the hoses back here are good.
Węże w porządku.
Any leaks? No?
Wszystkie? Tak.
Nah, dry as a bone, mate.
A hamulce?
Good over here.
Tutaj dobrze. To jedna z najważniejszych kontroli.
This one looks all right.
Tutaj też. Stan 22 opon jest kluczowy dla bezpieczeństwa.
If the tyres blow out, they rip apart and then they bang off and hit flaps and wings and all sorts of stuff, and it's really bad.
Gdy opona pęka, to fragmenty uderzają w skrzydła, klapy. Niedobrze. Tu nie można ryzykować. Któraś do wymiany?
You find any wheel to be changed? No?
Jak dotąd nie.
So far, no. No, so far, tyres look good. We'll go over to the wing, eh?
Chodźmy pod skrzydło.
They look good.
Tu dobrze. Ta jest trochę zużyta.
Mate, this one doesn't look too good. Bit worn.
O ta.
Where is it?
Gdzie?
Yeah.
Not good.
Tutaj.
There you go. Looks like you got a job.
No i mamy zajęcie.
We have a limit that we look for.
Istnieje granica zużycia, zwłaszcza bieżnika.
Basically the tread, we have a set depth that we can go to.
W tej oponie została ona przekroczona.
And that tire's beyond that limit.
Uziemiony samolot przynosi straty. Trzeba się śpieszyć.